Wpierw wyjmujemy siedzisko. O. Następnie tutaj pod spodem mamy śrubę, bodajże ósemkę, to trzeba ją odkręcić i wyjąć oparcie. Następnie wypierdalamy oparcie do góry i nam kurwa elegancko wychodzi. Teraz musimy odkręcić trzy śruby, żeby wyszedł nam ten cały boczek. Tu jest jedna i dwie są w tym podłokietniku. Już odkręcicie tą śrubę i te dwie w podłokietniku, które wam się spierdoli z tymi śrubami, to odsuwacie w tą stronę to gówno plastikowe od korbki i korbkę do siebie. Ona jest na wielowpuście i wychodzi elegancko. Teraz najpierw wyjmujecie kurwa ten trójkąt, który jest naokoło trójkąta od podajnika pasa. Tylko to kurwa nie jest takie łatwe niestety. O! Trzeba uważać, żeby tego gówna nie połamać. I teraz ten trójkąt można śmiało wyciągnąć z ramienia podajnika pasa i wtedy będzie nam łatwiej zdjąć cały boczek. Boczek zdejmujemy w ten sposób, że bierzemy go do dołu, do dołu delikatnie i nam wychodzi. Możemy go sobie na bok odłożyć, żeby nam nie przeszkadzał. Jednym z powodów, czemu te pasy mogą odpierdalać jakąś taką kurwa jebaną manianę, jest spierdolony ten przekaźnik. Czasami wystarczy po prostu wyjąć no, całe wnętrzności jego i je przelutować na nowo. Albo drugi problem. Przyczyna tutaj się ukrywa pod tym chujowym plastikiem. Delikatnie to ściągałem, podważając tutaj śrubokrętem. I tak, tutaj są dwa czujniki, styczniki, chuj wie jak to nazwać. I winą tego, że pas się wysuwa, ale nie chowa, bądź się wysuwa i tak nie wraca, może być to, że poluzowały się te śruby i ten przycisk się po prostu przesunął w tą stronę i chuj się. Przykładowo coś takiego, że podajnik się wysuwa, ale się kurwa nie chowa. I odpowiedzialny za to jest tutaj ta kostka. Trzeba ją dosunąć i dokręcić i wtedy problem znika. I u mnie po ogarnięciu tego switcha wysuwa się podajnik pasa i ma jeszcze ten cofający ruch. Teraz elegancko się chowa. I tak, jak yy, suwacie tą odkręcicie te śruby i przesuwacie kostkę lewo, prawo, to pamiętajcie, żeby to robić na schowanym podajniku pasa, ponieważ yy, on nie będzie się wam chował i będziecie musieli to robić ręcznie, a no nie powinno się. I tyle chyba. Jeszcze taka uwaga, jakby wam to po złożeniu nie działało, to odepnijcie i podepnijcie znowu klemę od akumulatora, to wtedy jakoś tak magicznie zaczyna to wszystko działać.